Witajcie w naszej analizie. Dziś bierzemy na warsztat bardzo ciekawy materiał. Błędy, które zabijają sprzedaż hurtową. Skupia się na tym, co firmy B2B robią źle w internecie, no i dlaczego klienci im uciekają często, zanim w ogóle nawiążą kontakt. Spróbujemy to rozłożyć na czynniki pierwsze, zobaczyć, co tam naprawdę nie gra i czego oczekują dzisiejsi klienci hurtowi. Okej, to co? Zaczynamy. Może od czegoś, co wydaje się, no, oczywiste, ale jak pokazuje materiał, wciąż jest plagą. Dlaczego ci klienci B2B tak szybko rezygnują? Wygląda na to, że odpowiedź jest prosta. Nikt nie ma dziś czasu na zgadywanki. I tu pierwszy fundamentalny problem. Brak cen na stronie hurtowni. Serio, wciąż wiele firm myśli, że to jakaś sprytna taktyka. Ale co myśli klient? Pewnie od razu. Aha, drogo, albo jakiś bałagan tam mają. Efekt: zamyka stronę i tyle. To chyba trochę strzał w stopę, nie?
Absolutnie. To jest fascynujące, jak bardzo te oczekiwania się zmieniły. Kiedyś może to działało, to słynne zadzwoń po cenę, ale dzisiaj w B2B to już nie jest strategia, to jest powiedzmy czerwona flaga, sygnał ostrzegawczy. Ukrywanie cen to nie tajemnica handlowa, to jest odbierane jako brak szacunku dla czasu klienta, no i budzi nieufność od razu.
No właśnie, nieufność i frustracja. A co z tym drugim klasykiem? Cenniki w PDF. Niby krok w stronę informacji, ale
No właśnie, ale trzeba to pobrać, otworzyć, przeszukać, często bez żadnej wyszukiwarki, a na końcu okazuje się, że to plik sprzed pół roku, bez daty aktualizacji. Czy to naprawdę pomaga?
to jest taka iluzja pomocy, prawda? PDF to jest technologia, no, nieprzystająca do dynamiki dzisiejszego handlu B2B. Klienci chcą danych tu i teraz, najlepiej zintegrowanych z ich systemami, a nie statyczny dokument, który trzeba ręcznie obrabiać. To tylko utrudnia, spowalnia decyzję, generuje dodatkową pracę. Dokładnie. A ta potrzeba szybkości i pewności prowadzi nas do kolejnego punktu. Brak informacji o stanach magazynowych. Ten słynny komunikat, dostępność na zapytanie. Dla klienta B2B, który potrzebuje, no nie wiem, 50 sztuk na jutro. To brzmi jak zaproszenie do rosyjskiej ruletki. Przecież nikt w biznesie nie może sobie pozwolić na taką niepewność.
I tu dotykamy sedna B2B, przewidywalności, niezawodności.
Brak informacji o dostępności w czasie rzeczywistym, no to podważa wiarygodność dostawcy. I to fundamentalnie. Jak pod koniec dnia trzeba dzwonić i pytać, czy podstawowy towar jest na stanie, no to świadczy o słabych procesach po prostu.
A skoro o kontakcie mówimy, co jeśli jedyną opcją jest taki generyczny formularz, w czym możemy pomóc? Bez maila, bez telefonu, bez nazwiska. To buduje zaufanie, czy raczej mur? Albo te strony, które udają sklep, ale nie da się nic dodać do koszyka. Zamówienia mailem, a na końcu i tak formularz. Taki sklep muzeum, jak to nazwano.
No właśnie. Brak danych kontaktowych, brak osoby odpowiedzialnej. To od razu pachnie chaosem albo brakiem profesjonalizmu. A ten sklep muzeum? To zaprzeczenie efektywności. Biznes potrzebuje płynnego procesu. Klikam, zamawiam, wiem, że działa. A nie utknąć w jakimś martwym punkcie.
Materiał wspomina jeszcze o dwóch rzeczach. Ukryte progi minimalnego zamówienia, dopiero w koszyku albo, co gorsza, od handlowca i oferty wysyłane po kilku dniach. Jakie to ma skutki tak w praktyce?
Każda taka niespodzianka, jak to minimum logistyczne ujawnione na końcu, niszczy zaufanie. Klient czuje się po prostu oszukany, a opóźnienia. W B2B czas to pieniądz, dosłownie. Jeśli konkurencja odpowiada w godzinę, a ty w 2 dni, no to wybór jest prosty. Nawet jeśli cena będzie trochę wyższa u konkurencji, to jest bezpośrednia utrata sprzedaży. Proste.
I tu dochodzimy chyba do sedna. Do tego lęku przed transparentnością. Firmy boją się pokazywać ceny, stany, warunki, bo konkurencja zobaczy. Czy takie myślenie obronne, ono się jeszcze dzisiaj sprawdza?
Wiesz, to jest myślenie, które może kiedyś miało sens, ale dziś to jest forma samoograniczenia, samosabotażu. Klient ma dostęp do globalnej oferty na smartfonie w kieszeni. To właśnie transparentność, łatwość dostępu, wygoda procesu stają się kluczową przewagą. Ukrywanie informacji nie chroni przed konkurencją, ono chroni przed klientem.
Czyli podsumowując, co z tego wszystkiego najważniejsze? Wygląda na to, że sprzedaż hurtowa B2B online nie umiera, ale musi się brutalnie dostosować. Klienci, właściciele sklepów, zakupowcy, oni już nie mają cierpliwości do zabawy w detektywę.
Dokładnie tak. Chcą wiedzieć od razu, co kupują, za ile, kiedy to dostaną i czy mogą to zrobić teraz, od ręki. Bez zbędnych kroków, maili, telefonów. Każda bariera, ukryta cena, niepewny stan, powolny kontakt, skomplikowany proces to jest ryzyko utraty klienta. Po prostu. Kluczem jest wygoda, szybkość, konkret. To buduje lojalność w dzisiejszym B2B online.
I może na koniec zostawmy taką myśl. Czy ten ciągły strach firm B2B przed pokazaniem zbyt wiele cen, warunków, dostępności nie sprawia paradoksalnie, że pokazują za mało? Za mało, żeby w ogóle zostać zauważonym i wybranym w tym cyfrowym gąszczu? Czy nie zamykają sobie drzwi, zanim klient zdąży w ogóle zapukać?